Jesteśmy, tak jak powiedziałam, największą szkołą w Łowiczu, a na pewno największą w powiecie łowickim, jeśli chodzi o szkoły podstawowe. Ale tak jak też wspomniałam, trafiają dzieci w dobre ręce. Rozpoczynamy naukę w wolnej Polsce. W czasie pokoju, ale nie zawsze tak było. Był taki wrzesień osiemdziesiąt pięć lat temu, kiedy dzieci nie poszły do szkoły. Wtedy, tak jak dziś, były plany, marzenia, które stały się jednak niemożliwe do zrealizowania. Do, do niedawna wydawać by się mogło, że rzeczywistość wojenna to jakaś abstrakcja, ale to, co się dzieje za granicą y, wschodnią z Ukrainą, niestety daje nam odczuć, że może być bardzo różnie i że nie zawsze. Wolność dana jest raz na zawsze, a musimy z niej mądrze korzystać. Dlatego możesz czegoś nie umieć, możesz czegoś nie rozumieć, ale nie możesz czegoś nie chcieć. I tego wszystkim życzę, żeby nam się chciało podejmować nowe wyzwania, realizować nowe plany i marzenia. I tego życzę wszystkim, a dodatkowo nowym uczniom sukcesów w nauce, w sporcie i we wszystkich inicjatywach, który, których się podejmiecie. Żeby to był dobry rok. Tego Państwu życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Proszę o zabranie głosu pana wiceburmistrza miasta Łowicza, pana Jacka Kłosa.